Zbyszek, dawaj tutaj, co ja będę nosił sam te akumulatory?
Co to?
Idź kierownikowi pomagaj.
No idę już, kierownik, idę.
No idę.
Jak ty tęsknisz za mną.
Dawaj, Zbyniu.
Tęsknię. Za...
Jak ty mnie lubisz.
Zaraz potęsknisz. Dźwigaj to.
Spróbować warto, ale jeżeli ten trup odpali, to będzie prawdziwy złomiarski cud.
Gdzie jest minus?
Tu jest plus.
Gdzie? To jest plus.
Tak.
Tu jest plus.
To trzeba zrobić tylko tak.
No.
Uwaga tam na głowę!
I drugiego.
Na głowę uważaj.
Uwaga!
Ło, jak to się sypie.
Nic się nie stało.
Ten idzie tam.
Ten tu, a ten tu.
Czekaj, bo ten minusowy, żeby nam starczyło tam go.
To jest minusowy. To jest tu.
A plusowy tutaj.
Paweł, co nas pokonało?
Nie, nic, ustawiamy akumulatory.
Aha, w porządku.
No.
Tu jest plus, a tu jest minus.
No dobra, tak może być, tak może być.
Okej?
Można jechać.
Można.
Panie Marku, pan odpala!
Prąd jest, coś tam pomóc?
Wszystko poskręcane. A, o! Ej!
O.
Poszło!
Jest!
Jezu, nie.
Chłopaki, odpalona!
Ja pido.
Ja nie wierzę w to, nie wierzę.
No i git!
Kurwa, człowiek. Ale prezesie to technika, jak stare, sprawdzone, dobre.
No widzisz? Nowe to zaraz by komputery się zaśniedziały.
Ale idzie, panie. Dokładnie, dokładnie.
Paweł, posłuchaj. Przed chwilą facet do mnie dzwonił. Kolejne zlecenie jadę obejrzeć. Ty tutaj działaj, pilnuj całego interesu. Uważaj, jak będziecie wjeżdżać. Spotkamy się na bazie, dobra?
Dobra, dobra, dobra.
A wy pomagać mu tutaj, bo kierownik wszystkim nie będzie robił.
Damy radę, prezesie, damy radę.
No!
Dobra, zapaliła, ale musimy spróbować, czy ona ruszy.
Nie ma ciśnienia!
Może oleju nie ma.
Ma pan jakiś?
Poszukam.
Misiek, olej masz?
Nie ma.
Dlaczego?
No nie wzięliśmy, bo nie mówiłeś o oleju.
No to ty nie wiesz, że w koparce jest olej potrzebny? Mówiłem, spakuj wszystko, co jest potrzebne do koparki.
Nic nie mówiłeś o oleju. Jakbyś powiedział, to bym spakował, tak?
Wszystko mówić. Pomóż panu Markowi, pomóż tej weź.
Olej, ja ją zgaszę.
Bierz olej, ja wezmę lejek. Lżejszy.
Tak.
Tutaj, tu, tu.
Tutaj, tutaj.
O panie! Jakie to wielkie.
Kurczę, miejmy taką nadzieję, że tylko oleju brakuje. A Zbysiu skakał do góry i skakał i się krzyczał i... Hurra, odpaliliśmy, odpaliliśmy. Stalowy zobaczył, że hurra, hurra, wsiadł w samochód i hurra. I pojechał. Zostałem z wami i z koparką.
Na kierowniku jak zwykle spoczęła odpowiedzialność za sukces przedsięwzięcia, a jego los spoczął w rękach kilkudziesięcioletniego rupiecia.
Trzeba palnik wziąć i podgrzać.
Nie ma tego brązu.
Ale wcześniej był.
Co jednak olej?
Odpowietrzę pompę.
Jest szansa, że się zapowietrzyła pompa. Próbuję odpowietrzyć pompę i może to ruszy.
A ja tam zaraz pójdę i ona ruszy. Zobacz, kierownik.
Nie, nie ruszaj, nie ruszaj.
Krzysiek na operatora! Odsuń się z tyłu. Odejdź!
Olej wywalił on. Zostaw, zostaw.
Odejdź stamtąd!
Dokręcić śrubę, klucz. Misiek, dawaj ten klucz! No idź! Na wycieczce jesteś, czy co?